Witam wszystkich, dzień dobry, dzień dobry. Czemu to jest P B serwer? League of Legends. Twoja gra wymaga pełnego uruchomienia systemu. Aha. Skąd ja mam te błędy? Czy ja mam cały czas problemy w ogóle z LoLem? Zrobiłem format i powiem wam, komp przyspieszył, ale lepiej to to nie działa. O, za trzecim razem zalogowało. A, żartowałem. O kurwa, co jest? Coś tu się, coś tu się bardzo złego dzieje. A czemu mi raz, po chi- raz mi po chińsku daje, a teraz po polsku? Spoko. Dobra, zresetowałem i wygląda na to, że wszystko działa. Ale widzieliście, co się poprze- wcześniej stało? Dałem sobie Alt Control Delete, kurwa, po chińsku. Menadżer zadań. Dziwne, co? Dziwne. Nie wiem, skąd to się bierze. Okej, na co ja gram? Mm, no Yasuo albo, albo na tego. Albo na Viego. A nie, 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 no to musi być. Musi być Yasuo top. A jak Yasuo, to wiecie co, wezmę Urgota. On troluje. Dobry wariacik. On chyba po G M A leci przed końcem sezonu. Zaraz go zerkuję i padnie. Dobra, zabity. Naoglądał się Bausa, no, naoglądał się. Spoko gang. Niezły. Hello. Predicted, Jerzyk. Dobra, zobaczymy, jakie obrażenia teraz będą Black Cleaverze. O jest, jest Ramusik. Dobra, kasujemy go.
Nie boi się śmierci. Żółw. Będziemy Drake'a robić. A cofnę i tepnę. Ale tam nawet nikt nie idzie. To też ciekawe. Muszę tego wave'a wyczyścić. Dobra. Dwa za jeden. Dobrze, dobrze się wymieniliśmy tutaj. Macie go. Albo nie. Nie trafiła odrzutem chyba zabija. O, dobra, Thresh tutaj zablokuje może. Hook? Jak hook wejdzie, to zabiją. Ale czy wejdzie? Dobra, Taliyah zabiła. E, przesadziłem z tepekiem, przesadziłem. Nie sądziłem, że aż trzech tam będzie wokół Rammusa. Dobra, Yasuo martwy. Go. Zabijmy go najpierw. A, to tylko Thresh przyszedł. Silni są ten Viego z tym. Dobra, F F. Okej, F F. Czemu Drake? Bo zanim byśmy zrobili Drake'a, to musielibyśmy się z nimi napierdalać. A Yasuo był tam w position, tak się wydawało. A i tego Drake'a zrobili. A, bo moja drużyna... Dobra, my robiliśmy Drake'a jakieś... Ja walczyłem z Yasuo po prostu chyba. Tak to wygląda. Why we go Yasuo? Ale jakbyśmy zabili Yasuo, to też byśmy zrobili Drake'a, prawda? To, to i tak byłby Drake, to i tak byłby Drake. A jeszcze jest przy okazji kill, a jak jest kill, to jeszcze można poświrować jakiś teamfight zrobić. No bo już będzie cztery na pięć. Trafiłem zerko, zerki Wiona w, w, w jego, ale zabrakło obrażeń. A, bo dobra, to się stał ten, ten mankament, że Rammus stepował do nas, a Taliyah nie miała T P K, więc walka cztery na pięć się wywiązała tutaj. Baus działa? Nie, to nawet nie jest kwestia Bausa. Zobacz, że Ziggs ma dwadzieścia pięć staków na Mejai, a ich dżungler to też jest do przodu. Mówiłem, że jest lepszym pikiem. To jest jeszcze lepszym graczem.
Kaleson, nasz yy, mate z challenge'u metinowego.
Nie, bo rzuciłeś coś, to nawet nie ma.
Jest na rzeczy coś,
A co teraz na, na loterii Lambo jest do wygrania? Spoko. Ej, ale moim zdaniem lepsze by było zamiast takiego Lambo dostać mieszkanie na przykład, czy coś. Nawet dla tych ludzi, co to wygrywają, bo po chuj mu to Lambo. Jak wygra to jakiś taki, powiedzmy, no średnio zarabiający człowiek, to co on z tym zrobi? Od razu sprzeda. A mieszkanie by se zostawił, może by se wynajął, może by coś przekminił. Ale wiadomo, mniej ceregieli, szybciej można komuś mieszkanie, e, samochód przekazać. Mogliby dać coś bardziej uniwersalnego. Najbardziej uniwersalne to oczywiście pieniądze, nie? I też samochód postawisz tutaj na gali, on stoi, eksponuje się, wszyscy widzą, co to jest. Wiadomo, efekt. No ale właśnie to jest takie też, mimo trochę, taki trochę zabieg, taki brudny zabieg, o może bym tak to.
To przecież ja nie dam rady z takimi pniakami, nie dam rady z takimi pniakami, Bo mała, zobaczysz.
Zobaczymy na korytarzu.
Bita śmietanka, patologia.
Ale Bo to możesz do kolegów mówić.
Ej, no, ej, no naprawdę, kurwa, na bitej śmietance porządniejsi ludzie się bili niż tutaj. Tak na całokształt patrząc, to już po tej pierwszej konfer... tu już po tej... Jak się mówi, konferencja, pierwszy panel, to tu już takie stężenie patologii, że to już przebija.
Ja bym chciał bardzo spojrzeć w pierwszej kolejności w te piękne, wystraszone oczka fałszywe, więc od tego chcę zacząć. Chcę spojrzeć, nie uderzę cię. Chodź, chodź Tomek. Nie, spokojnie. Nie masz żadnych szans.
Cieszę
Tomek mega luz, ręce w kieszeni.
Szans. Żadnych.
Cieszę się, że, cieszę się, że będę z takim wielkim mistrzem się bił.
Dobra, nie, okej, nie, nie, dobra, mam...
Ja mam cały czas ten vibe, że po prostu cios to jest taka ekonomiczna wersja, taki ubogi Ferrari. Słabsza podróba, ale jeszcze tego kurwa gorsza niż Ferrari. Budżetowy Ferrari, dokładnie, budżetowy Ferrari.
Ja ogólnie, ja ogólnie Adrian uważam, no offense, nie? Ale Ulfik by cię pierdolnął.
Ja też tak no kurwa, no to jesteś w błędzie, ale Boxdel, powiem ci jedną rzecz.
Ulfik by cię
Nie, wiesz jak...
Dobra, to robimy walkę.
Wiesz jak...
Ulfik, Ulfik na tego.
Dobra, weź się, kurwa, chcę nie, Boxdel, jedną...
Ulfik by ciosa zrobił. <laughs> Każdy ma pizdę z ciosa. To jest taki typowy gość, który ma przyjść i każdy z niego ciśnie bekę, jest po prostu pośmiewiskiem. Ale mu to pasuje, bo zgarnie za to kasę i w sumie spoko. Taką rolę przyjął.
Słuchaj, ja ci powiem tak, no całą karierę walczyłem w dużych rękawicach i też miałem ręce powalone w dużych rękawicach, czyli w dziesiątkach. Założyłem dwukrotnie te małe rękawice, no więc no jeszcze mogę kogoś zabić i swoje ręce połamać. I też widziałem kolegów, którzy mieli strasznie połamane palce i kontuzje po roku. Wiesz, tak, że ja mówię, ja się w takie rzeczy nie bawię, bo ja mam, jestem jeszcze dziadkiem, mam czterdzieści siedem lat i jeszcze chcę trochę pożyć w zdrowiu, a zdrowie jest najważniejsze.
Czyli Tomasz, bardziej boisz się o swoje zdrowie, czy o...
Ale wymówkę zajebał. Tak się napierdala, boi się, że sobie kontuzję zrobi. Adamek. Słaba wymówka.
Ale nie chuchaj sobie
Nie chuchaj sobie w gębę, kurwa.
To może niech się podetrze anal.
Kurwa.
Czyli,
Żaden się nie umie wysłowić, masakra.
czyli nie mamy materiału.
Ubrali się kurwa obaj jak dziki. Ja p***ole i
Tak.
Ty chyba kurwa lustra w domu,
myślą, że show zrobią.
Inne.
zajebali ci lustro.
Tu jest mega wysokie stężenie I Q, nie? Na, tej, na tym panelu.
Jeden drugiemu ciśnie od kurwa. Oj, oj, oj. I czy to było przekraczanie granicy dla wampira?
A czy to było przekroczenie granicy dla fejmu, że jeden drugiemu wypierdala przed walką? Chyba nie. Bo to, to się zaczyna być jakimś standardem, że idziesz na face to face, musisz wyjebać.
Paweł, stój, kurwa!
A, wycenzurowali. Wpierdolił się w niego po prostu. Z buta?
Ja dole, co to jest?
Nie, no, panowie,
Kurwa, co tu się dzieje?
Paweł, co ty robisz?
panowie, bez takich, słuchajcie.
On od dobrej, to jest ten gość od dobrej atmosfery, ta? Jezusem jest. I Jezus tak robi? Tak uczył Pan Bóg? Tak przykazał? Ja pierdolę, to większym debilem jest niż myślałem zawsze o Tyburskim. No nie ma psychy na konfy. Oni, oni nawet walki z sobą nie mają. To, <laughs> to jest w ogóle absurdalne. Że to nawet nie jest jego rywal. Po prostu się wkurwił. <laughs> Krótki zapalnik. W ogóle czytałem książkę teraz. Ogólnie czytam książkę, nazywa się Jak działa mózg. I tam właśnie było, że jak ktoś ma problemy z agresją, problemy z agresją wynikają z jakichś na przykład niedoborów, jakichś neuroprzekaźników. Na przykład, nie wiem, czy to nie jest y, serotonina, czy, czy też gaby za mało ma. Że w ogólnie, że prawdopodobnie kurwa coś może mieć z łbem y, Tyburski. Niedobór I Q, za mało S. No musiałbym przydać, ale, ale że to z czegoś, z czegoś to się bierze. Ha!